Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam monochromatyczną, nowoczesną jadalnię, która zachwyca elegancją, prostotą i subtelnymi detalami. To przestrzeń idealna dla miłośników minimalistycznego designu z wyrazistymi czarnymi akcentami. Zostańcie ze mną, aby poznać wszystkie szczegóły. Na środku jadalni znajduje się czarny prostokątny stół, który stanowi centralny punkt przestrzeni. Otaczają go białe krzesła boucle na smukłych czarnych nogach. Ich miękka tekstura pięknie kontrastuje z surowością czarnego stołu, tworząc harmonijną kompozycję. Nad stołem zawieszono minimalistyczny czarny żyrandol o geometrycznych ramionach. Ten nowoczesny element oświetlenia dodaje wnętrzu charakteru i podkreśla jego wyrafinowany styl. Ściana nad elegancką czarną konsolą została udekorowana galerią 6 zdjęć w czarnych ramach. To idealne rozwiązanie, które wprowadza artystyczny akcent do przestrzeni. Na konsoli ustawiono wazony, świece oraz zwisającą zieloną roślinność. Te detale dodają wnętrzu świeżości i subtelnej dynamiki. W rogu jadalni znajduje się szklana witryna, która eksponuje ceramikę w neutralnych odcieniach. Jej przejrzysta forma doskonale wpisuje się w minimalistyczny charakter wnętrza, jednocześnie pozwalając na estetyczne przechowywanie. Podłoga została wykonana z jasnych białych płytek, które nadają przestrzeni elegancki i czysty wygląd. Ich gładka powierzchnia pięknie odbija światło, optycznie powiększając pomieszczenie. Całość emanuje spokojem, nowoczesnością i wyrafinowaniem. Połączenie bieli i czerni oraz subtelnych dekoracji sprawia, że ta jadalnia jest zarówno funkcjonalna, jak i efektowna. Jeśli podoba Wam się ta aranżacja, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych inspiracji do Waszych wnętrz. Do zobaczenia!